Hej, hej, hej. A dzisiaj wam powiem coś takiego o rozwoju osobistym, że e, jednym z takich elementów to jest przezwyciężanie swoich słabości, nie? Jedna z takich słabości, przezwyciężanie słabości, przezwyciężanie lęków. Jeden z moich lęków kiedyś to była zimnowoda. A teraz ta woda tu pod wodospadem, ona będzie miała jakieś może ze dwa stopnie, tak podejrzewam, i ja tam wleza. Woohoo! Do się i żyja i jest fajnie. Krót, krótko było, bo to już moje trzecie wejście tam <laughs> dzisiaj. Może jeszcze tam te pozostałe też zobaczycie, ale tyle. Pamiętajcie, nie ma się co bać. Wszystko do się przejść. Nara.